Cześć, witam wszystkich, których obecność jest moją nieobecnością. W nowy dzień, który skończy się zanim zdąży się zacząć, z nowym jeziorem, które poznaliśmy, zanim je poznamy. W dzisiejszym odcinku ekipy z jezior, którego nie nagramy, choć ma początek, ale nie ma końca i można go dokładnie zmierzyć, wyruszamy w kierunku, który prowadzi donikąd, przybliżamy się w dal, krocząc po śladach pozostawionych przez przyszłość. Naszym celem jest nieodnalezione jezioro Druglin Duży, znajdujące się niedaleko miejscowości Rożyńsk, które odnalezione ukrywa się w otwartości. Pełne brzegów, które wpływają do środka i środka, który wypływa na zewnątrz. Pragniemy ukryć piękno tamtejszych rejonów, tą niewidzialną strukturę, która pojawia się zawsze, gdy patrzysz w przeciwnym kierunku i znika, kiedy próbujesz ją zrozumieć. Niestety, lecz z powodu pełnego ozdrowienia po zabiegu, które jeszcze nie nastąpiło, nasza podróż z psią częścią ekipy będzie pełna ich nieobecności. Tak więc czeka nas podróż, która już się odbyła i nigdy się nie zaczęła. Dwoje ludzi, czyli trzy sposoby na to, aby zgubić się w miejscu, gdzie pływający kamień odbija się na dnie. To co, ekipa? Zróbmy to i udowodnijmy, że nic nie zostało zrobione.
Paradoks tu, paradoks tam. Wśród paradoksów dzisiaj gram. Parabada, pada, parabada, z paradoksu świat się składa. Pa, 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 pa.
Dotarliśmy wreszcie do miejsca, które przyjechało już do nas wcześniej. To właśnie obok wsi Rożyńsk, po lewej stronie, niecałe miliony kilometrów stąd, pod brzegiem jeziora Druglin Duży unosi się plaża wiejska. Pogodny zmierzch słonecznego początku dnia zaprasza nas do obejrzenia wzmożoną nieuwagą tej okolicy, trwającej w ruchomej stagnacji, jakby zachęcała nas do podróży w głąb swej odgadniętej zagadki, gdzie nic nie czeka i właśnie to jest celem. Idąc z wolna, przyspieszę żwawo w stronę wody, aby każdy krok oddalał mnie od niej coraz bliżej.
Te piękne widoki śpieszą się, aby zaczekać, aż dzień rozbłyśnie światłem mroku, dlatego muszę spowolnić kroku, aby je dogonić. To wygląda mi na idealne miejsce na poznanie jeziora, pod warunkiem, że nas tu nie będzie. Więc rozpocznę zwiedzanie okolicy od jej natychmiastowego zapomnienia. Powietrze jest tu gęsto rozrzedzone, pełne zapachu bezwonnych wspomnień z przyszłości, które unoszą się niczym zatopiona skała na powierzchni wody. Tafla jeziora dynamicznie faluje bez ruchu, odbijając obrazy, których nie widać i ukrywa to, co jest. Brzegi są miękko twarde, przez co delikatnie unoszą się pod ogromnym ciężarem lekkich kroków. Plaża nie jest zbyt duża, a jej niekończący się ląd jest zdecydowanie za mały, żeby nas pomieścić, dlatego miejsca z pewnością nam wystarczy. Cofnijmy się do przodu, wchodząc pod pomost, abyśmy mogli lepiej zobaczyć przekrój pobrzeżnej okolicy znajdującej się pośrodku jeziora. Jest również we wsi bardzo niedaleko kolejna plaża wiejska, którą Wam pokażemy, ale jest ona za daleko, abyśmy mogli ją Wam pokazać. Woda wdziera się w taflę drewnianego pomostu i można łatwo zauważyć, jak jej sucha, mętna toń jest idealnie przezroczysta aż do samego dna, jak cień rzucający światło. Tak, to idealna sceneria, aby z niej nie skorzystać i wyskoczyć w głębinę płytkiego brzegu. Uuu! Druglin Duży! Zaliczony! Jezioro Druglin Duży to obszerny, lecz stosunkowo płytki zbiornik wodny o silnie rozwiniętej linii brzegowej. Jego powierzchnia wynosi około czterysta piętnaście hektarów, maksymalna długość to cztery tysiące sto metrów, a szerokość to dwa tysiące sto metrów. Zbiornik posiada dziewiętnaście wysp o łącznej powierzchni dziewięciu hektarów. Jego maksymalna głębokość wynosi sześć i pół metra, a średnia to niecałe dwa i pół.
Już po wszystkim, już po krzyku, który ucichł, zanim ktokolwiek mógł go usłyszeć, dlatego trwa nadal. W ten oto sposób kolejne zaliczone jezioro dołącza do naszej kolekcji jezior niezaliczonych. Jak mogliście nie zauważyć na przykładzie nieistniejącego jeziora Druglin Duży, które jest tuż za mną, widać wyraźnie, że otaczająca nas pustka jest przepełniona jesiennymi symbolami. Wiem, że również jak i dla Was, tak i dla mnie się nie podobało, wzbudzając mój podziw i uznanie, a najbardziej wzruszając mnie tym, że nic nie miało sensu w tak idealny sposób. Więc to już koniec, już po wszystkim. Cześć, czyli witaj na pożegnanie.